Serdecznie Państwa witam. Jestem przy ulu numer dziewiętnaście. Miodnie są ściągnięte. A teraz zdejmuję kraty ogrodowe, z których to usunę martwe trutnie. Martwe trutnie na tej zasadzie usuwam, że nachylam kraty ogrodowe, jak są martwe, to spadają, a nie szczepuję pszczół, bo żeby sobie czasem matki nie zgubić, jak będzie tam była na kracie ogrodowej, ale to jest mało prawdopodobne, bo matka gdyby poczuła ruch, to by zaraz uciekała. No i tu mam, drodzy Państwo, yy, laminowaną tą dechę, no to te pszczoły jej nie zgryzają. No i teraz muszę to wszystko określić. Muszę tu określić, drodzy Państwo, zobaczyć czerw, jak to wszystko wygląda. No na razie czerw fajny. Na razie czerw jest fajny. Nic się tu nie dzieje. No i zobaczymy następny plasterek. No i pszczoła ciągnie dalej trutnia. To znów to musimy wygolić. I tu prawdopodobnie będą do wyjęcia ramki z węzą. Tu będą do wyjęcia ramki z węzą. A i znów tego trutnia trzeba wyrzucić. Znów tego trutnia trzeba wyrzucić.
No pięknie to wszystko matka zaczerwia. No, teraz znów tego trutnia wyrzucić. Tak, że to pokolenie pszczół już mi będzie wychowywało pszczołę zimową, tylko żeby nie wygłodniały, głodniały. Proszę Państwa, jak to mi przyjemność sprawia przekładanie ramka po ramce. To dzisiaj sobie tylko na to przeznaczyłem ten czas. Tak plaster zaniesiony jako jeden z nielicznych uli, gdzie nie ma miseczek matecznikowych. To też jest rewelacja. I tu są trzy ramki z węzą. No i chcę do nich dojść. Co tam słychać na tej węzie? Czy ją trzeba wyjąć i wyrzucić, czy nie? To to miseczka? Nie. Także teraz, jeśli będą zbiory, to już bardzo daleko. No tu nowa ramka tegoroczna jest pięknie zaczerwiona i odrobiona. Ale tu było cztery, widzę. Jak to wygląda przy reszcie plastrów. I tak to wygląda, że to jedna rodzina, jedna rodzina, która odrobiła większość węzy.
Tu ładnie ciągną. I tak, że w tym ulu, drodzy Państwo, tu też ciągną, ale zostawię, nie będę im tych ramek zostawiał, przełożę do miodni. Szkoda ryzykować. Szkoda ryzykować, żeby plaster niezaczerwiony był w gnieździe. No bo przecież to będzie ograniczenie matki w czerwieniu. Ładnie to odrabiają. Przełożę do miodni. I drodzy Państwo, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam z tego przeglądu.